Manero, drodzy widzowie, miałem nagrywać vloga, także nagrywam. Tu jest plaża, nie mogę zbytnio pokazywać, bo prawa autorskie, to wam tylko tak przelecę tam i nie ma ludzi, to może pokażę. Piękne. Jeszcze wam dogram, żeby dziesięć minut tak może około było. No i też chcę nową serię zaczynać niedługo na kanał w Lesi. P G, czyli Polski Gospodarz. No, na pełni. Także ja, no ja teraz zrobię takie lekkie cięcie i się widzimy. Dobra widzowie, pierwsze danie. Kawa, cappuccino, już trochę jest upita. I go. Dobra widzowie, ten golf ocena dziewięć na dziesięć, mogło być zawsze lepiej. Kawa jakieś trzy na dziesięć, taka niedobra, gorzka. No i się widzimy wam, to jeszcze dogram. Patrzcie widzowie, wszystkie statki. I jeszcze tam jest taki większy. Dobra widzowie, patrzcie. Ujęcia numer jeden. Piękne. Patrzcie widzowie, tu jest nienaturalny gatunek mew. Takich to rzadko się spotyka, a ja spotkałem. Widzowie, teraz z bliska ten piracki piękny statek, patrzcie. Piękny. Patrzcie widzowie, jaki ten statek jest ogromny. Normalnie przepotężny.
Piękne.
To jest piękny widok. Każdy zazdrości. Dobra widzowie, też frytek tylko, bo resztę to nie będę. No to próbujemy. Mmm, ale dobra. Powiem wam, jedzenie tu jest dobre. Dobra widzowie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Ja wam jeszcze pokażę piękny widok fal i do następnego. Siema!